pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Karta jaka jest, każdy widzi, ale mało kto wie, czy warto ją kupić, czy nie, chociaż dużo osób będzie decydować się na tą kartę graficzną. Właśnie ze względu na to, że jest to dość popularny model i wielu z Was prawdopodobnie zastanawia się, czy ją kupić, to w dzisiejszym filmie to mniej więcej przybliżę. Bez jakichś większych testów, bardziej skupiony będę na tym, ile warto zapłacić za pięćdziesiąt sześćdziesiąt, na jakie granie się nastawić na pięćdziesiąt sześćdziesiąt i na jaką żywotność tej karty nastawić się, jeżeli chodzi o pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Ja mam do testów model od K F A dwa. Bardzo, powiem Wam szczerze, zaskoczył mnie rozmiarami ten model, bo spodziewałem się malutkiej karcioszki, a jest to całkiem takich solidnych rozmiarów karta. W sensie nie wygląda jak taki mały pyrtek, więc całkiem nieźle się prezentuje w obudowie. Na dodatek ma fajne takie podświe-, podświetlane wentyle, którymi można zarządzać w aplikacji, aczkolwiek to jest rzecz już na dalszym planie, jeżeli chodzi o samą kartę. Kartę dostałem do testów od K F A dwa, ona u mnie zostaje, no ale standardowo nijak nie wpływa to na brzmienie tego filmu. E, Teraz, robiąc tą recenzję już jakiś czas po premierze, można bardziej na chłodno podejść do kwestii zakupowej pięćdziesiąt sześćdziesiąt. E, Jeżeli chodzi o K F A dwa, to są karty zazwyczaj tańsze i ja niestety nie byłem w stanie znaleźć tego modelu zaraz przed robieniem recenzji, ile on mógłby kosztować, ale stawiam, że okolice tysiąca trzystu złotych i troszeczkę uprzedzając fakty, tysiąc trzysta złotych to jest cena w miarę dobra za tą kartę graficzną, ale bardziej do rzeczy. Jeżeli chodzi o sam ten model, to miał bardzo dobre temperatury. Zwróćcie uwagę, jak będę Wam pokazywał przebitki z testów, około sześćdziesiąt stopni, w tym czam-, samym czasie wentylatory na zaledwie pięćdziesiąt procent i karta absolutnie była niesłyszalna, przy oczywiście obciążeniu na sto procent. To daje naprawdę świetną kulturę pracy i to jest kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła. Pomimo tego, iż pięćdziesiąt sześćdziesiąt względem czterdzieści sześćdziesiąt urósł, jeżeli chodzi o T D P. I to jest największa wartość, jaka urosła w tej karcie, bo aż dwadzieścia sześć procent. O dwadzieścia pięć procent została zwiększona ilość rdzeni C U D A, natomiast pozostałe parametry o kilkanaście procent urosły, czy to, e, S M-ki, czy cache, więc na papierze ta karta naprawdę, pamiętam zanim ona wyszła, budziła moją wyobraźnię, że może być to jeden z ciekawszych modeli serii pięć tysięcy. Niestety W stopę strzeliła Nvidia tej karcie, dając jej tylko osiem gigabajtów pamięci V RAM. I tutaj, uprzedzając kolejny fakt, sprawia to, że ta karta nie może być traktowana jako inwestycja na lata do naszego komputera, pomimo tego, iż ma multiframe generator, więc w teorii, jeżeli będziemy mieli tych klatek za mało, to będziemy sobie mogli pomagać właśnie tym frame generatorem. Problem jest tylko taki, że pomimo tego, iż przejście na model Transformer z sieci neuronowych obniżył wymagania względem ilości pamięci V RAM, to i tak takie multiframe'y obciążają samą pamięć i dopychają ją. Tutaj na dodatek niezbyt dobrze sprawi się ta karta w starszych zestawach, na przykład na P C I Express trzy zero. Nie kupujcie, bo stracicie kilkanaście procent na wydajności. Kupcie do zestawu z P C I Express co najmniej cztery zero, a najlepiej byłoby mieć już pięć zero, chociaż nie czarujmy się, raczej w tym budżecie będzie ciężko o pięć zero, chyba że ktoś od podstaw stawia komputer właśnie na nowej platformie, taniej, ale stosunkowo nowoczesnej. Wiecie, nie inwestujecie w jakiś super drogi procesor, natomiast platforma wasza jest nowa. Ale cztery zero dla tej karty to moim zdaniem jest absolutne minimum. No i dobra, jak się ma wydajność? Wydajność przetestowałem w Wiedźminie i w Cyberpunku, na razie tylko w tych dwóch grach. Jeżeli chcecie zobaczyć test w szerszej ilości gier, no to do testu czytanego zapraszam Was na I T Hardware. Tam fajny, obszerny test. Em, więcej testów u pana z Masło, u Tech Testers czy u, em, Liptona. Tam naprawdę macie obszerne testy, jeżeli chodzi o wydajność w grach tej, em, karty graficznej. Natomiast chłopaki nie poruszały kwestie, znaczy chłopaki, chłopaki to są w agencjach towarzyskich, a to są młode wilki. Młode wilki nie poruszały tam kwestii wyboru tej karty graficznej, tylko ocenili ją z perspektywy wydajności i przede wszystkim braku tutaj ośmiu gigabajtów, znaczy braku, braku tutaj dw-, co najmniej dwunastu gigabajtów pamięci V RAM. Powiem Wam szczerze, najgorszym scenariuszem w tym momencie do zakupu tej karty jest to, że co jeżeli Nvidia wyda model Super z wersją dwunastogigabajtową. Będzie to super dla wszystkich tych, którzy kupią model Super. Natomiast dla wszystkich tych, którzy kupią model podstawowy, pewnie będą żałować. Natomiast to nie znaczy, że model podstawowy, czyli ten tutaj prezentowany, nie jest wart zakupu, bo będąc szczerym, za tysiąc trzysta złotych, czyli te okolice tysiąca trzystu złotych, możemy sobie marudzić, że jest to karta, em, prezentująca się Nie tak dobrze, jakbyśmy chcieli, ale moim zdaniem będąca jednym z najlepszych wyborów w tym momencie. Znaczy ciężko coś za tysiąc trzysta złotych lepszego kupić, za tysiąc czterysta nawet. Musimy do kart już lepszych, będących jakimś bardziej przyszłościowym wyborem, dopłacić znacznie więcej. Ale dobra, jeszcze wróćmy do wydajności, a potem jeszcze podsumowanie ceny. Cyberpunk na ustawieniach ultra w rozdzielczości Full H D sto klatek. Ponad sto klatek, tak sto, sto dziesięć klatek, więc wydajność bardzo dobra. W tysiąc czterysta czterdzieści p sześćdziesiąt klatek. Jeżeli chodzi o Wiedźmina, analogicznie. Wiedźmin pomimo tego, iż jest grą już bardzo leciwą, to po aktualizacji do wersji next-genowej też bardzo fajnie obciąża takie karty, jak widać na identycznym poziomie jak Cyberpunk. Też będziemy mieli tu te sto klatek w Full H D i około sześćdziesiąt w tysiąc czterysta czterdzieści p. To jest karta do obu tych rozdzielczości dobra, a przynajmniej moim zdaniem. Do czego nie jest dobra? Do ray tracingu. I tutaj nie nastawiajcie się, że ta karta da Wam fajną rozrywkę z ray tracingiem. Zresztą, moim subiektywnym zdaniem dużo lepiej jest wziąć, odpalić grę w tysiąc czterysta czterdzieści p niż Full H D z ray tracingiem. Uzyskacie znacznie ładniejszy obraz w tysiąc czterysta czterdzieści p, ostrzejszy, wyraźniejszy, więcej szczegółowości, jeżeli chodzi o tekstury i generalnie moim zdaniem fajniejszy odbiór samej gry w tysiąc czterysta czterdzieści p bez ray tracingu niż na przykład Full H D z ray tracingiem, bo da się odpalić Full H D, włączyć ray tracing na ustawienia na przykład średnie, do tego multi-frame generator i dalej będziemy mieli te sześćdziesiąt klatek, ale moim zdaniem gra nie wygląda tak dobrze jak w tysiąc czterysta czterdzieści p przy takim samym klatkarzu, więc zdecydowanie odpuściłbym tutaj sobie używanie ray tracingu. Oczywiście można eksperymentować, szukać jakichś takich preferowanych dla siebie jak najlepszych ustawień, ale moim zdaniem ja skupiłbym się tu na graniu w natywnej rozdzielczości bez wspomagaczy i będzie całkiem nieźle. W momencie, kiedy będzie nam brakować tych F P S-ów, możemy włączyć Multiframe Generator, ale trzeba nastawić się, że momentami możemy mieć dropy w momencie, w którym zapcha nam się V RAM. Tak czy inaczej, wracając do takiego meritum, jeżeli chodzi o zakup tej karty. Za tysiąc trzysta złotych to ja bym tą kartę brał i na takie radzę Wam polować. tysiąc trzysta i oczywiście w dół. Natomiast jeżeli chodzi o taki górny limit cenowy, nie jest on wiele większy od tysiąc trzysta, bo jest to tysiąc czterysta złotych. Powyżej tej kwoty, no to już ja osobiście odradzam i tutaj wolałbym dopłacić do R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, Nawet pokusić się o dopłatę do R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T w wersji szesnastogigabajtowej. To jest opłata zna-, dopłata znacznie wyższa, bo prawdopodobnie oscylująca w okolicy tysiąca sześciuset do tysiąca siedmiuset złotych, więc dopłacamy trzysta złotych, jakieś dwadzieścia procent, jeżeli mielibyśmy dać za pięćdziesiąt sześćdziesiąt na przykład te tysiąc czterysta złotych. tysiąc pięćset złotych, kurczę, jeżeli mielibyście dać tysiąc pięćset złotych za pięćdziesiąt sześćdziesiąt, to faktycznie rozważcie poważnie przyczajenie się na jakąś promocję na dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T w wersji szesnastogigabajtowej, dołożenie tych dwóch stów i będziecie dużo bardziej zadowoleni, zwłaszcza jeżeli szukacie karty na lata. Jeżeli szukacie karty na tu i teraz, to będzie to karta na najbliższy rok. Myślę, że na pewno wystarczająca do grania w tysiąc czterysta czterdzieści p, choć w takich grach, które niestety nie są w mojej procedurze testowej, jak na przykład Hogwarts Legacy czy Indiana Jones. Indiana Jones to ja miałem w procedurze testowej, ale coś mi ostatnio konto Microsoft st-, strajkuje, pomimo tego, iż mam, e, subskrypcję w wersji Ultimate, twierdzi, że nie mam, więc nie wiem, o co tam chodzi, nieistotne. E, no to tam możecie mieć problemy właśnie ze względu na ilość pamięci V RAM. E, ale jeżeli nie macie jakichś szczególnych wymagań co do, nie wiem, jakości czy też ilości F P S-ów, jeżeli jesteście nie-, niedzielnym graczem i chcecie sobie od czasu do czasu zagrać w jakąś giereczkę, nie wydając majątku na wasz komputer gamingowy, albo kupujecie komputer typowo do pracy, jesteście programistą, który ma potężny procesor, bo on oczywiście bardziej się sprawdza w programowaniu, a chcecie dorzucić sobie kartę graficzną jaki taki, jako taki wspomagacz, czy to do jakichś grafik, czy też do właśnie niedzielnego grania w gry, takie pięćdziesiąt sześćdziesiąt za te właśnie tysiąc trzysta złotych jest moim zdaniem całkiem optymalnym wyborem. Co jednak ostatecznie nie zmienia faktu, że serce mnie strasznie boli, że do pięćdziesiąt sześćdziesiąt nie trafiło, e, dwanaście gigabajtów pamięci V RAM. Mam nadzieję, że w wersji Super Nvidia to poprawi, natomiast na chwilę obecną nie mamy przecieków o wersji Super pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Mamy pięćdziesiąt siedemdziesiąt Super, pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti Super, pięćdziesiąt osiemdziesiąt Super, niestety pięćdziesiąt sześćdziesiąt Super nie widać na razie na horyzoncie, a byłby to idealny model i wtedy ta karta mogłaby się wysforować na czoło, jeżeli chodzi o najciekawsze modele serii pięć tysięcy. Na chwilę obecną jest to dobra karta wspomagająca do potężnych komputerów do pracy. Do pracy oczywiście, która leży na procesorze i chcemy sobie wspomóc tą pracę czymś, co da nam gdzieś tam jakiś boost graficzny, to wtedy pięćdziesiąt sześćdziesiąt fajnie się sprawdza. Ja sam to polecam w takich zestawach, żeby, wiecie, dorzucić sobie i macie już ciekawszą kartę. Na pewno jest to dużo lepszy wybór niż pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Różnica pomiędzy pięćdziesiąt pięćdziesiąt a właśnie pięćdziesiąt sześćdziesiąt to jest często mniej niż dwieście złotych, a ta karta mimo wszystko jest dużo lepsza od pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ale już na przykład próba dopłaty do dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T w wersji szesnastogigabajtowej, kiedy jesteśmy niedzielnym graczem tych czterystu czy pięciuset złotych, to może być lekko za dużo, więc poprzestałbym też na pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Ale musicie zdawać sobie sprawę z ograniczeń tej karty, znaczy ograniczeń, jakie ma ta karta, które Wam tutaj wymieniłem. Na pewno nie będzie to karta na lata, bo tendencja, jeżeli chodzi o zużycie V RAM-u w grach, jest bardzo mocno rosnąca w ostatnim czasie i kolejne generacje gier będą na pewno nam ten wzrost przynosić. Natomiast jeżeli nie jesteście wytrawnym graczem, to taka karta będzie dla Was wystarczająca. Jeżeli też nie jesteście wybrednym graczem, to będzie dla Was wystarczająca, tylko nie płaccie za nią za dużo. Ja mówię, tysiąc trzysta złotych to jest dobra cena dla tej karty graficznej, tysiąc czterysta jest do przełknięcia, tysiąc pięćset dla mnie osobiście jest ceną już za wysoką za tą kartę. Oczywiście wszystko poniżej tysiąca trzystu złotych jest spoko. Samo K F A dwa tutaj oczywiście polecam i nie dlatego, że mi przysłali tą kartę, tylko dlatego, że naprawdę karta była cicha i chłodna w trakcie trwania tych testów. Mieliłem ją długo, kilka godzin trwały te jakieś tam benchmarki, zabawa z tą kartą i karta przez cały ten okres czasu pozostawała chłodna i przede wszystkim cicha, no i całkiem ładna, jeżeli chodzi o podświetlenie. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania związane z tą kartą. Ja ją prawdopodobnie sobie zostawię, chociaż wydawało mi się, że rozdam ją w jakimś konkursie, ale na razie ją sobie zostawię, bo chciałbym jeszcze trochę testów z nią przeprowadzić i być może później Wam ją oddam. Jak złożę taki bardziej budżetowy komputer na niej i jeszcze prawdopodobnie jeden film z nią wypuszczę. A na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Miłego dnia, wieczoru, nocy życzę, kiedykolwiek to oglądacie. I widzimy się jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!